Przywracanie ustawień fabrycznych w falownikach Yaskawa serii GA500. Wszystkie aktualnie zmodyfikowane parametry możemy podglądnąć w tym menu. Widzimy, że aktualnie zmodyfikowany jest tylko jeden parametr C102. Przejdźmy więc do przywracania ustawień fabrycznych. Wybieramy parametr A103. Ustawiamy jego wartość na 2, 2, 2. Zatwierdzamy, klikając Enter. Ponownie przechodzimy do podglądu wszystkich zmodyfikowanych parametrów. I obecnie widzimy, że tutaj żaden parametr, że konfiguracja żadnego parametru nie różni się od ustawień domyślnych. Tym samym oznacza to, że wszystkie parametry konfiguracyjne falownika zostały przywrócone do ustawień fabrycznych. Dziękuję.